To jedziemy gdzie?
No nie wiem. Do zielono?
Mm, Simon to był pancerny ten, pancerny S U V, także w szybę mógłbym nawet i cały magazynek D M R-y wpakować i prawdopodobnie bym się nie przebił. To i tak, że trafiłem ten jeden strzał w szybę.
Ja piskam. Coś mi dzisiaj nie idzie.
Kurwa, piraci drogowi.
Jakiś rycerz Ortalionu.
O.
Mam suwa.
Aha.
Ale na poważnie, czy sobie jaja robisz?
Nie, no poważnie. Czy ja sobie kiedyś jaja robię?
Nie wiem po co, jak jedno już masz. Każdy robi to, co lubi.
No, także S U V stoi pod zielono. Ktoś chętny?